Cześć, jestem Mateusz. Chciałem pokrótce zaprezentować Wam, jakie zmiany zaszły w naszym regionie dzięki funduszom z Unii Europejskiej. W Parku Solankowym znajduje się zmodernizowana i pięknie podświetlona fontanna, której urok możemy ujrzeć tuż po zapadnięciu zmroku. Z funduszu wyremontowano również tężnie znajdujące się w dalszej części Parku Solankowego. Zarówno w letnim, jak i zimowym okresie są one licznie odwiedzane przez turystów. Niedaleko tężni znajduje się nowo otwarty plac zabaw dla starszych i młodszych. Ludzie lubią tu przebywać i świetnie się tu bawią. Dziękuję bardzo za wysłuchanie naszego projektu o funduszach pochodzących z Unii Europejskiej.